No i oczywiście no trzeba jeść.
No.
Dziękuję Ci bardzo, w ogóle super, że bardzo się cieszę.
Słuchaj. No ja również. Kurczę, fajnie, fajnie cię widzieć.
Że jak mama?
Dobrze.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Monika Kotecka, jestem jedną z reżyserek filmu Stado, który zrealizowałam razem z Karoliną Poryzałą. Stado jest opowieścią o marzeniach i o tym, że często droga do celu jest ważniejsza niż osiągnięcie samego celu. Film realizowałyśmy przez wiele lat. Była to szkoła cierpliwości i bardzo się cieszymy, że możemy się nim podzielić z Państwem tutaj na tym festiwalu. Poprzedni film, który dał początek Stadu, film Wolta, również pokazywany był na warszawskim festiwalu, więc jest nam bardzo miło, że możemy kontynuować tą przygodę. Serdecznie zapraszamy na film.